Cześć wszystkim. <laughs> Ja dopiero co wróciłam z stajni. <clears throat> Tak, dokładnie. Jest okropna pogoda od w zasadzie półtora tygodnia. Eee, widzieliście przy okazji już, że byłam na zawodach, fajnie nam poszło. A teraz przez ten tydzień w zasadzie musiałam się po prostu regenerować, a naprawdę <laughs> nie było to łatwe, bo przez ten chłód, przez to, że nagle zrobiło się tak brzydko, to coś mnie brało, potem nie, potem jednak miałam energię, a potem jednak musiałam to na nowo po prostu przerabiać i organizować właśnie tą siłę wewnętrzną od nowa, więc to było takie średnie. Ale tak, jest sobota, także już <laughs> prawie tydzień minął. E, a ja dalej mam czasem takie zwierzki i właśnie wolałabym zostać w łóżku do dwunastej, a nie do końca mogę to robić e, z, z powodu swojego planu. Ale dzisiaj właśnie już wróciłam, jest dwunasta, a wróciłam ze stajni. E, I doszłam do wniosku, że zrobimy mały, krótki filmik. Zaraz mówię, o co chodzi. Przy okazji, aktualnie jest Black Friday, Black Week i bardzo mnie interesuje, co kupiliście na tego Black Weeka. <coughs> No właśnie, są chore. Na tego Black Weeka, e, ponieważ ja na konie w zasadzie nic nie kupiłam. <laughs> E, starałam się bardziej to ograniczyć, e, bardziej się skupiłam, żeby wykorzystać tę okazję na kupienie prezentów na święta niż na konie. E, no i nie mam się za bardzo czym chwalić, <laughs> chyba że chodzi o właśnie jakieś typu y, na co dzień rzeczy, paski, torebki i te sprawy, to tak. I teraz rzecz, która mnie bardzo, bardzo interesuje, to jest to coś, co wprowadził P Z J. E, ci, którzy jeżdżą konno dłużej, wiedzą, że istnieje coś takiego jak odznaki jeździeckie. I w tym roku wprowadzono również odznakę jeżdżę konno jako odznaka obowiązkowa. Bez tego nie można podejść później do brązowej, srebrnej odznaki. Złota jest trochę bez sensu, ale to jakby jest takie otwarcie drogi do właśnie dalszej kariery sportowej. No i e, ja jako instruktor sportu e, mogłam przeprowadzać tą odznakę. To było w lipcu organizowane u nas w ośrodku, ale nie patrzałam zbytnio jakby na to, jakie są pytania. E, bo to jest mimo wszystko taka bardziej, myślę, że Subiektywna, subiektywne ma pole właśnie instruktor, żeby móc ocenić, na ile dany zawodnik dobrze się orientuje w jeździectwie, jest bardziej to skupione na tym, na bezpieczeństwie, na takich podstawach, na tym, czy właśnie potrafi się obchodzić z koniem, a oczywiście zazwyczaj <laughs> tę odznakę zdają mniejsze dzieci, co wprowadza dodatkowy element stresu dla nich, więc te pytania egzaminacyjne są zazwyczaj takie wskaż po prostu jakieś tam elementy, także no. Ale na stronie P Z J został wprowadzony e, test, czyli takie właśnie odpowiedzi jakby quiz. E, I jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa, jak to <laughs> wygląda i czy ja bym to zdała. Bo ja swoją odznakę brązową zdawałam bodajże w dwa tysiące dwunastym roku, czyli to jest chyba dwunastym albo trzynastym. To jest już dziesięć dziewięć lat temu, czyli solidny kawałek. I tak jak my po prostu żyjąc w tej stajni znamy niektóre informacje, po prostu funkcjonując w niej, to po prostu spajamy tą wiedzę, ona po prostu jest. To czasem jakby stricte formułki jest nam trudno uzupełnić. Plus jest taki, że w zeszłym roku właśnie zdawałam kurs na instruktora y, tego drugiej klasy i to mi pomogło, bo tam też były właśnie takie testy, egzaminy powiedzmy, e, więc to coś <laughs> sobie mogę pamiętać. No ale pytanie, czy bym zdała <laughs> jeżdżę konno. Także zapraszam Was, bo będziemy rozwiązywać to prawie wspólnie, bo ja będę dawała odpowiedzi, a Was zapraszam do tego, żeby zobaczyć i przetestować też swoją wiedzę. Jak to będzie funkcjonować? Odpalam ten test na moim telefonie, e, więc będzie tu po prostu nagrany <laughs> ekran z tego, co jest, e, i będziemy po prostu razem e, widzieć, jak to wygląda. Przetestujemy P Z J i czy fajnie wprowadził nowość na swoją stronę. Zobaczmy. Ok, więc mam już teraz wybraną tą stronę. Najlepiej jest znaleźć to poprzez wpisanie P Z J odznaki quiz <laughs> i wtedy Wam wyskoczy, bo tak to możecie zostać odnie-, odeśleni, odesłani, odesłani e, na stronę po prostu z różnymi dokumentami, linkami, planami, pytaniami. To jest bardzo ważne, ale nam chodzi stricte dzisiaj o quiz. E, I przechodzimy do odznaka jeżdżę konno P Z J rozpocznij. Pytania do egzaminu teoretycznego. Przed Tobą pięć pytań sprawdzających Twoją wiedzę z zakresu teorii. A, no brązową odznakę Polskiego Związku Jeździeckiego. Ale przy czym jest to odznaka jeżdżę konno, także zobaczymy. Jest to jakiś miks. Który z elementów nie jest na stałe przymocowany do siodła? Przystuła, tybinka, pusisko, terlica, tylny łęk.
Stawiam na puślisko, reszta to są elementy <laughs> stałe siodła, a puśliska można wyjąć. Ok. Wadę postawy przedstawiono na rysunku to. O! To już nie jest takie łatwe. Koziniec, postawa francuska, noga barania, szpotawość. Szczególnie, że na tym zdjęciu nie do końca widać, o co chodzi. No dobra, chodzi o mocne przegięcie prawej nogi w nadgarstku. I na przykład tu nie jestem pewna. Stawałabym między kozińcem a nogą baranią i powiem noga barania. Zobaczymy, czy mam rację. Okej. Trzecie pytanie. W jaki sposób można przywiązać konia? Przy pomocy wodzy, do drzewa, za pomocą uwiązu, używając bezpiecznego węzła, do pionowego słupka. Eee, jestem ciekawa, czy można tu właśnie więcej niż <laughs> jedną odpowiedź dać, ale jedną tylko. No to myślę, że za pomocą uwiązu, używając bezpiecznego węzła. To brzmi tak profesjonalnie. Siodło ujeżdżeniowe. Zaznacz wszystkie możliwe odpowiedzi. Ma płaskie siedzisko, ma wydłużoną tybinkę, ma wysunięte do przodu tybinki, ma podwyższony tylny łęk. To jest miłe, że jest tu też zdjęcie, także można łatwo ocenić. No to myślę, że na pewno wydłużoną tybinkę e, i podwyższony tylny łęk. Przez chwilę się zmartwiłam, że będzie właśnie wydłużoną tybinkę jako e, jakby niedogadanie tego z wysuniętą do przodu tybinką, bo to byłoby takie problematyczne przynajmniej dla mnie. Ale okej. I ostatnie pytanie. Zaznacz prawidłową kolejność. Siodłanie, kiełznanie, czyszczenie. Siodłanie, <laughs> czyszczenie, kiełznanie, kiełznanie, czyszczenie, siodłanie, czyszczenie, kiełznanie, siodłanie. Okej. I tu się zaczyna problem, ponieważ myślę, że każda stajnia ma inne zasady. Każdy koń też w inny sposób funkcjonuje. I też w czasach, jak ja się uczyłam, to były właśnie różne takie e, informacje, typu jak była to stajnia ze stanowiskiem, no to można było to zrobić w inny sposób, a jak była to stajnia z e, właśnie e, po prostu każdy koń stał w boksach, no to inaczej to wyglądało, także tu też będę strzelać. E, no na pewno na początku <laughs> będzie e, czyszczenie. Aha, no to mamy najprostszą chyba, najprostsze rozwiązanie. To cała moja przedmowa wcześniej była bez sensu. Czyszczenie, kiełznanie, siodłanie. U mnie to troszkę inaczej wygląda w stajni. Ja najpierw czyszczę, potem siodłam, na końcu zakładam ogłowie. Eee, bo tak mamy i tak konie przywiązane do, do boksu właśnie na uwiązie w sposób bezpieczny. Także zobaczymy. Jestem ciekawa, co z tą nogą.
cztery na pięć. Okej, czyli to był kozieniec, koziniec, okej. Czegoś się dowiedziałam. E, weszłam sobie teraz właśnie do tego kozińca u koni i nawet oni wzięli to samo zdjęcie, które się wyświetla na początku w galerii. Także <laughs> jak ktoś się uczy, to powinien wiedzieć. Ja przyznaję się bez bicia, mam w takim wypadku materiał do poprawki. Ehm, najbardziej wydaje mi się, że znana u nas taka kwestia weterynaryjna to jest szpat. E, I to się najczęściej powtarza jakby wśród koni, które kojarzę. E, o kozińcu jeszcze nie słyszałam, jakby nie widziałam na żywo, może w ten sposób. E, a tak to no ważny element. Na pewno ta weterynaria jest taką trudniejszą, ale ważną rzeczą. I ta ortopedia. Hmm. No cóż, ciekawe. Noga barana jest odwrotna. Okej. Czyli czegoś się nauczyłam. Także dajcie znać, jak Wam poszło w tym egzaminie na jeżdżę konno. Yy, ci, którzy zdawali i zdali, to też Wam gratuluję. Ci, którzy jeszcze nie podeszli, to trzymam za Was kciuki. A ci, którym nie poszło tak dobrze, jakby chcieli, to też trzymam kciuki, żebyście zdali w naj, naj, najlepiej w najbliższej okazji. E, przy najbliższej okazji. E, polecam tą formę quizów. Jestem ciekawa też, czy zmieniają się pytania, jakbym podeszła do tego następnym raz. Na, następny <laughs> raz, następnym razem. E, ale tak, dajcie znać, czy podoba Wam się też taka forma filmików, e, bo chciałam, żeby był szybki, łatwy, przyjemny. Um, no a zostały nam tak naprawdę jeszcze trzy odznaki. Trzy. Także dzięki wielkie, zapraszam na mojego Instagrama, do polubienia oraz zasubskrybowania kanału. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Pa, pa!